Dzień dobry, witam na spotkaniu podsumowującym tegoroczny festiwal dziewiętnaste Święto Dzieci Gór. No cóż, festiwal się kończy i no, mam, mamy pewien obowiązek przedstawić Państwu, jaki był przebieg. Więc chciałbym krótko powiedzieć, że wszystkie punkty programu, jakie były założone, zostały zrealizowane za wyjątkiem jednego. Co roku na festiwalu jest atrakcja dla dzieci, dla uczestników festiwalu, spływ tratwami flisackimi, że przez rzekę Dunajec. W tym roku ze względu na wysoki stan wody i ciągłe opady ten punkt się niestety nie, te, tego punktu nie mogliśmy zrealizować. Natomiast wszystkie pozostałe punkty programu zostały zrealizowane. W kilku przypadkach W kilku przypadkach koncerty zostały przeniesione z pleneru do sal, bo deszcz przeszkadzał. Również pierwsza i ostatnia msza, nabożeństwo nie, nie mogło się odbyć na dziedzińcu bazyliki, tylko wewnątrz. Ja właściwie nie chciałbym dłużej o tym mówić, co się wydarzyło w tym tygodniu. Będę wdzięczny, jeżeli Państwo przekażecie swoje uwagi, również jeżeli są krytyczne, bo, bo na, kry, na krytyce można się uczyć. Przy tej dużej grupie, grupie dzieci zawsze się zdarzają jakieś sytuacje zdrowotne. W tym roku mieliśmy tych sytuacji stosunkowo niewiele, kilka wizyt w, w, na izbie przyjęć w szpitalu, ale niegroźne były zdarzenia. Ta pogoda z jednej strony bardzo <clears throat> dokuczliwa i dla organizatorów, i dla was, uczestników, z drugiej strony dzieci się mniej męczyły, bo przy temperaturach, przy temperaturach, które zwykle o tej porze występują w naszym kraju, około trzydziestu, ponad trzydziestu stopni są temperatury w tym czasie, dzieci bardzo męczą się i również są sytuacje zdrowotne trudne. W tym roku pod tym względem było o wiele lepiej. Ja teraz może poproszę panią Aleksandrę Szumiak-Bogucką, przewodniczącą Rady Artystycznej, o odczytanie protokołu Rady.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie wszystkich obecnych na sali. I proszę wysłuchać protokołu z naszych posiedzeń i omówień Rady Artystycznej z Waszym kierownictwem. Otóż protokół dziewiętnastego Międzynarodowego Festiwalu Dziecięcych Zespołów Regionalnych Święto Dzieci Gór, który odbył się w dniach dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące jedenastego roku w Nowym Sączu. Rada Artystyczna w składzie Aleksandra Szurmiak-Bogucka, etnomuzykolog, ekspert polskiej sekcji S I O F. Wiesława Hazuka, choreograf. Benedykt Kafel, etnograf, ekspert polskiej sekcji S I O F. Pedro Alonso Palacios Vargas, pedagog kultury ludowej. Gustav Verbelen, folklorysta. Siegfried Verbelen, folklorysta, prezydent S I O F w Belgii. Dorota Majerczyk, etnolog, sekretarz komisji. Obejrzała i oceniła dwanaście programów, przyjmując za kryteria ich oceny wartości etnograficzne i artystyczne oraz wytyczne zawarte w regulaminie festiwalu. W prezentacjach wystąpiły zespoły folklorystyczne z Bośni i Hercegowiny, Czech, Czarnogóry, Indonezji, Austrii, Wenezueli oraz z Polski, z regionów Lachów Sądeckich, Górali Podhalańskich, Górali Babiogórskich, Pogórzan, Górali Orawskich, Górali Żywieckich oraz gościnnie zespół z Tajwanu. Rada Artystyczna, biorąc pod uwagę przedstawione na festiwalu widowiska i ich odniesienie do tradycyjnych kultur poszczególnych ludów i regionów oraz wyraz artystyczny, postanowiła podkreślić najbardziej charakterystyczne cechy programów, a zespoły będą wymieniane w kolejności występowania.
Dolina Słomki ze Stronia, Polska. Za przypomnienie tradycyjnych dziecięcych zabaw, ekspresję taneczną i zróżnicowanie strojów, zwłaszcza u dzieci najmłodszych. Proswieta, Bośnia i Hercegowina. Za przybliżenie klimatu kultury taneczno-muzycznej bośniackich Serbów oraz typowe regionalne stroje. Mali Bystrzanie z Nowego Bystrego, Polska. Za dobrą reżyserię części zabawowej i logiczne przeprowadzenie programu, dobry śpiew i taniec. Okreszanek, Czechy. Za pokaz różnorodnych, zabawowych obrazków, ładny śpiew oraz estetykę stroju. Zbyrcocek z Juszczyna, Polska. Za bardzo dobrą reżyserię, spontaniczne zachowanie dzieci, dobry śpiew i zróżnicowane stroje. Crvena Stijena, Czarnogóra. Za pełen symboliki, historyczny przekaz kulturowy Czarnej Góry, wysoką technikę taneczną i piękne stroje. Korczyńska Brać z Korczyny, Polska. Za dobrą reżyserię widowiska, wydobycie klimatu obyczajowych scen oraz spontaniczny pokaz zabaw dziecięcych. S M P Islam Jakarta Tugasku Pulomas, Indonezja. Za technikę taneczną, zróżnicowane stroje oraz świetne wykonawstwo muzyczne. Orawianie imienia Herutka z Lipnicy Wielkiej, Polska. Za bardzo dobrą reżyserię dawnego pasterskiego obyczaju, spontaniczne zabawy i tańce dziecięce oraz zróżnicowane stroje. Kindervolkstanz und Schuhplattergruppe, Austria. Za wydobycie charakteru w dawnych tańcach swojego regionu, ich bardzo dobre wykonawstwo oraz typowe stroje.
Klimczok ze Szczyrku, Polska, za próbę ukazania obyczajowego obrazka pasionka i wprowadzenie do programu ciekawych elementów folkloru dziecięcego. Fundación Danzas Temeri, Wenezuela, za pełne ekspresji, znakomite wykonanie tańca joropo oraz charakterystyczny śpiew i muzykę. Komisja stwierdza, że część zespołów biorących udział w festiwalu Święto Dzieci Gór nie ukazało w pełni folkloru dziecięcego. Mamy nadzieję, że kolejne edycje festiwalu zaowocują trafniejszym doborem tematów widowisk odpowiednich dla wieku dziecięcego. Natomiast cieszy nas właściwy kierunek i dobry poziom zespołów polskich, których prezentacje oparte były na obyczajowości wiejskiej, stanowiącej fundament kultury tradycyjnej. Kolejne Święto Dzieci Gór potwierdziło początkowe założenia festiwalu, polegające na zawieraniu przyjaźni poprzez kamractwo dzieci z różnych stron świata podczas wspólnego tygodniowego pobytu. Ważnym elementem składowym festiwalu są corocznie organizowane dla zainteresowanych kulturą ludową ogólnopolskie warsztaty dla instruktorów zespołów. Dziękujemy kierownictwu zespołów i twórcom programów za ich ogromny wkład pracy w przygotowanie prezentacji. Szczególne podziękowania należą się Ministerstwu Kultury i Dziedzictwa Narodowego, Samorządowi Województwa Małopolskiego, Urzędowi Miasta w Nowym Sączu i samorządom miast festiwalowych za wsparcie finansowe i pomoc organizacyjną. Dyrekcji Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu, Antoniemu Malczakowi i Małgorzacie Kalaus oraz wszystkim pracownikom instytucji serdecznie dziękujemy za wysiłek włożony w przygotowanie festiwalu, jego sprawną organizację, która przebiegała w miłej atmosferze.
Dziękujemy wiceprezydentowi Światowej Organizacji S I O F, przewodniczącemu sekcji polskiej doktorowi Jerzemu Chmielowi za objęcie patronatem dziewiętnastego Święta Dzieci Gór. Tradycyjnie dziękujemy panu Józefowi Brodzie za swoisty i ciekawy sposób prezentowania zespołów oraz za sprawne przeprowadzenie wspólnej zabawy kamrackich grup łącznie z dziećmi z widowni. Wyrazy podziękowania kierujemy na ręce wszystkich sponsorów za ich różnorodną formę wsparcia festiwalu oraz do wszystkich wolontariuszy za ich ofiarną pomoc, a pilotom i tłumaczom grup za sumienne spełnianie swoich obowiązków. Podziękowanie Rada Artystyczna kieruje także pod adresem pani Doroty Majerczyk, prowadzącej przedpołudniowe prezentacje zespołów, oraz tłumacza Rady Artystycznej pana Łukasza Malczaka za jego profesjonalne tłumaczenie. Na tym protokół zakończono i podpisano. Proszę Państwa, nie przedłużając, bo wyraziliśmy w tym końcowym, krótkim rezumé jak gdyby całej naszej pracy, chyba wszystko to, co powinniśmy tutaj Państwu przekazać. A więc jeszcze raz w naszym imieniu bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękujemy za Waszą pracę. Dziękujemy opiekunom, kierownikom, instruktorom, choreografom, muzykom, wszystkim, którzy biorą udział, no jednak w tej odpowiedzialnej i rzeczywiście ciężkiej pracy z dziećmi, bo poza przyjemnością jest to ciągłe ćwiczenie, ale gdyby nie to ćwiczenie, nie byłoby osiągnięć. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego. Pracujcie dalej tak pięknie i tak doskonale, jak do dziś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Radzie Artystycznej za pracę tygodniową, za protokół, za, za Wasze rady, za Wasze spotkania z instruktorami. Myślę, że to gdzieś się odkłada i procentuje i będzie procentowało jeszcze przez lata. Dziękuję wszystkim instruktorom, dołączam się do, do podziękowań Rady Artystycznej. Ten tydzień, piękny tydzień festiwalowy, to dla Was tydzień ciężkiej pracy.
Za to Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję naszym gościom, dziękuję panu prezydentowi Polskiej Sekcji S I O F, panu doktorowi Jerzemu Chmielowi, dziękuję panu Michałowi Sapecie, który reprezentuje Urząd Marszałkowski, jest co roku z nami. Dziękuję Wam za waszą obecność, za waszą życzliwość. To jest dla nas bardzo ważne, organizatorów, że, że z zewnątrz są dowody uznania naszej pracy. Dziękuję wszystkim swoim współpracownikom. Myślę, że mogę powiedzieć, mam świetny zespół pracowników. Dziękuję ujkowi, który się uczy, jeszcze się nie nauczył, ale mam nadzieję, że się nauczy. No i cóż, na koniec Józku, dziękuję serdecznie Tobie. Dziękuję.
Ja mam tylko taką wielką prośbę. Na dole napisałem w księdze, że dziecko jest fenomenem istnienia człowieczego, a miłość jest, by ten obraz istnienia oświetlała. I to, co udało się zrobić od niedzieli do niedzieli, z pytaniem, jak ja żyję, z wykrzyknikiem na pierwsze dwa spotkania, a potem bez wykrzyknika. I z końcowym zapisem miłość nie przemija po prawej stronie. Z gestem od mamy i taty rodziny w stronę Stwórcy do świata i uczłowieczenia przez przekazanie siebie drugiemu. Pamiętajmy o tym, patrząc na twarze dzieci, w przyszłości może na fotografię, na wspomnienia, bo jest to szansa na zaprzeczenie definicji.
współczesnego człowieka, która mniej więcej przypomina, że starość i starzenie to jest wchodzenie w świat w smutku. Coś na ten temat mogę powiedzieć, patrząc na moją siwą brodę i goliznę na głowie. To nie musi być prawda. Dzieci nam w tym bardzo mogą pomóc, że ciągle będziemy razem z nimi uniesieni w stronę życia. Płyniemy. I żebyśmy mieli tą latarnię miłości, dzielenia. I więcej nic. Dziękuję za wszystko. Za każdy dobry gest. Za każde dobro. Chciałbym się teraz zamknąć od jutra na moim wyrszczku, nie mieć kontaktu ze światem zewnętrznym po to, żeby dojrzeć tak jak miód w kubeczku plastra, który musi mieć swój czas, żeby był dobry, smaczny i chciało się go jeść. Dzięki.
Serdecznie dziękuję. Pan prezydent doktor Jerzy Chmielek.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałem bardzo gorąco podziękować wszystkim zespołom, które przyjęły zaproszenie i przybyły do Nuevo Sącz, jak to powiedziano dzisiaj bardzo pięknie w Bazylice. Bardzo Państwu za to dziękuję. I chciałem prosić zespoły zagraniczne, żeby wywiozły z Sącza to przesłanie, o którym przed chwilą Pan Józef mówił. To przesłanie, które mówi, że miłość nie przemija, że życie jest piękne, że każdy uśmiech dziecka przedłuża życie co najmniej o trzy minuty. Pamiętajmy o tym. Pamiętajcie Państwo, wiecie zresztą doskonale o tym, jak odpowiedzialna jest praca z dziećmi. Jest jeszcze bardziej odpowiedzialna niż z dorosłymi, a kilkakrotnie trudniejsza. I dziękuję Państwu za to, że przekazujecie tę tradycję młodemu pokoleniu w sposób tak znakomity. Jest to oczywiście okazja do tego, by podziękować wszystkim organizatorom festiwalu. Na ręce pana dyrektora Marczaka głębokie ukłony i podziękowania za festiwal. Dziękuję wszystkim członkom Rady Artystycznej za ich wspaniałą pracę. Do zespołów polskich mam jedno przesłanie.
Jak Państwo zauważyli, w końcu ja to obserwuję od wielu lat i nie tylko ja, bardzo kulturotwórczą rolę Festiwalu Nowosądeckiego dla całego regionu polskich gór. Nigdy nie mieliśmy przed festiwalem, przed zaistnieniem festiwalu w Nowym Sączu tylu znakomitych dziecięcych zespołów w, na południu Polski. Jest to niewątpliwie zasługa festiwalu. Zespoły polskie bardzo chętnie tu przyjeżdżają. Natomiast to, co było powiedziane pod koniec protokołu Rady Artystycznej, zwróćcie Państwo uwagę na to, by nie czynić z dzieci małych dorosłych, by nie wkładać w usta dziecka tekstów, których ja po trzeźwemu bym na scenie nie zaśpiewał. A często się tak zdarza. W związku z tym zanieście to przesłanie, które padło pod koniec Rady, protokołu Rady Artystycznej do wszystkich swoich kolegów i przyjaciół. Mówię to również do instruktorów, do Państwa, którzy są na warsztatach nowosądeckich. Pamiętajmy o tym, żeby na siłę nie wkładać na scenę zabawy, która jest sztuczna dla dziecka. Niech to będzie zabawa naturalna, niech ona wynika z potrzeby dziecka, niech ona się przeradza w sposób naturalny w taniec, w śpiew, w to, co chętnie wszyscy oglądamy. Dziękuję Państwu wszystkim, którzy znakomicie to uczynili na scenie festiwalowej i proszę, żebyście o tym przesłaniu pamiętali. Proszę Państwa, w zeszłym roku Festiwal Nowosądecki uzyskał pełnoletność. Skończył lat osiemnaście. Wkracza w wiek dorosły. To znaczy, że nabył pewne doświadczenie. Po uzyskaniu pełnoletności Council S I O F International postanowił przyznać, przedłużyć właściwie zespołowi certyfikat jego jakości. Taki certyfikat posiada kilkadziesiąt zespołów na świecie. Festiwal w Nowym Sączu miał go już dotąd, lecz wygasł w roku ubiegłym. W związku z tym na zjeździe S I O F-u w listopadzie ubiegłego roku przyznano następny taki festiwal, stwierdzający, że przez najbliższych lat dziesięć festiwal w Nowym Sączu spełnia wszelkie wymagania festiwalu siofowskiego i można nań spokojnie przyjeżdżać i być pewnym, że zespół wyjedzie z niego zadowolony. Panie dyrektorze, proszę przyjąć w imieniu S I O F International ten dokument.